Witam, witam. Dobiegła końca pierwsza część mojego eksperymentu, pierwsza z trzech części eksperymentu dojrzewania akwarium, czyli cyklu azotowego, czyli pomiarów NO2 i NO3. Amoniaku nie mierzyłem, bo wiadomo, NO2 jest wynikiem amoniaku, więc myślę, że te NO2 i NO3 wystarczy. W pierwszym zamyśle miało być mierzone to co tydzień, jak to się rozwija i tak dalej, i tak dalej. I tu Wam wrzucę za chwilę taką małą retrospekcję z tego. Nie całą, tylko wybrane elementy, ale myślę, że najważniejszy jest końcówka i wynik końcowy po 5 tygodniach. 5 dokładnie to akwarium stało 4 tygodnie i 6 dni. Jutro minąłby piąty tydzień, dokładnie o godzinie 14 <laughs> w popołudniu. Co teraz z tym akwarium będzie? Teraz z tym akwarium zostanie rozebrane całkowicie, zostanie wymyte domestosem szkło, filtr zostanie odkażony karbo, gąbka, żwir, korzeń, kamień zostaną wygotowane, rośliny zostaną też wrzucone w karbo, bo dorobiły się, jak można było zauważyć, jakiś nitek, takich innych rzeczy, więc delikatnie karbo to potraktujemy, żeby to było powiedzmy wolne od tych glonów i z powrotem zostanie zmontowane do następnej części. Dobra, przejdźmy teraz do tej takiej krótkiej retrospekcji tego, co się wydarzyło w ciągu tych 5 tygodni. I na koniec podsumowanko.
Czas na podsumowanie tej pierwszej części. Jak mogliście zauważyć, ja na boku sobie akwarium tam zapisywałem pisakiem wyniki. Mierzyłem co tydzień te parametry NO2 i NO3. Więc tak, do trzeciego tygodnia absolutnie zero, zero jakiegokolwiek NO2, NO3. Ja tam wprawdzie zapisywałem 0,1, 0,2, ale dla testów również przebadałem taką wodę. To jest woda do akumulatorów destylowana, więc no nie powinna zawierać NO2, przynajmniej i NO3. No ale no tak zapisywałem, jak mi pokazywały testy. Do trzeciego tygodnia to było na granicy błędu 0 i tego 0,1 przy NO2 i 0 i 0,2 dla NO3. Od czwartego tygodnia zacząłem to mierzyć tropikalem. I ten tropikal w czwartym tygodniu, od trzeciego tygodnia, przepraszam, zacząłem mierzyć już tropikalem. I w trzecim tygodniu mi nic nie pokazywał, ale w czwartym tygodniu już zaczął pokazywać NO2. Tak, teraz minął piąty tydzień, jak widzieliście, wynik jest NO2 0,9, NO3 10. No według wszelkich prawideł, żeby wpuścić tu jakiekolwiek życie, NO2 powinno być niewykrywalne, więc musielibyśmy czekać następny tydzień, może następne 2 tygodnie, żeby tu wpuścić jakiekolwiek życie. Czyli siódmy, ósmy tydzień, nie wiem, może dziewiąty, a może dziesiąty. To jest na tyle z tego testu. Ja myślę, że tu jest mniej ważny sam wynik, jaki pokazał nam NO2, NO3, same wyniki. A myślę, że ważniejsze będzie to, czy teraz w drugiej części, w której dodamy bakterie na start, czy ten wynik po prostu pojawi się wcześniej, w drugim, w trzecim tygodniu, a może już w czwartym nam zniknie NO2 całkowicie, czy po prostu nie będzie jakiejkolwiek zmiany. Biorę się za czyszczenie tego akwarium, rozwalanie, <laughs> rozbrajanie i odkażanie. Tyle z części pierwszej. Wnioski są takie, że po 5 tygodniach, znaczy wniosek jest taki, że po 5 tygodniach dalej nie możemy według prawideł wpuścić życia do akwarium. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, do drugiej części. Hej!